Pokazana globus.
Skąd, dokąd i dlaczego?
Tu jesteśmy w muzeum. Pokazana jest plansza na temat położenia, na temat usytuowania kanału. Służy do połączenia dwóch oceanów, Atlantyckiego i
Kanał Panamski pracuje przez 24 godziny każdego dnia.
Pacyfiku. 24 godziny pracuje każdego dnia. I tutaj Panamczycy budują, bo Panamczycy są najlepsi na świecie, to widać pokazanie, jak budują ten kanał.
Tak, oczywiście. Pół miliona za stateczek? Dziewczyna, poszłabyś spać? Bo ja nie.
Baltimore, Maryland, to Chile in 15 days, 16 days, as opposed to 35.
O, na O, jest. Wracamy. Wróciła tablica. Jezioro, które widzieliśmy i za nimi śluzy Pedro Miguel. Pamiętacie? Jak już się podniesie tu, to podniesie się na jezioro Gatun, Lago Gatun. I to jest tak główna część kanału. Będzie płynął, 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 aż dopłynie do Atlantyku, ale wcześniej jest miasto Colon i tutaj są trzy śluzy, ale jednocześnie.
Znowu 3 stopnie, znowu 3 stopnie.
Tutaj są 2 plus 1, a tu są 3. Ale różnica wysokości jest dokładnie taka sama. No i ten stateczek się tu, tu, tu obniży i wypłynie sobie i żegnaj dusza.
To jeszcze są trzy śluzy.
Są do podnoszenia. Potem musi, no wiesz, poziom oceanu, poziom 0, poziom 29 metrów, no a teraz no musi jeszcze do oceanu się.
Czyli Francuzi chcieli bez śluz wybudować.
Tak, a Francuzi chcieli zrobić bezśluzowo, dlatego zeżarli zęby na tym. To jest wszystko, tak. Natomiast ja tu szukam tej informacji, ile się oszczędza kilometrów, żeby ci odpowiedzieć szczegółowo. Widzisz, dystans kanałowy to jest 8...
Pisze 12,7 km. Coś pisze. Ja taki kolega coś nakręcał, mówi 12 tysięcy kilometrów.
Zaraz tą informację wam wyślę. Żeby być dokładnym, na pewno wam potrzebne.
No, idziemy dalej. Także tutaj była informacja na temat usytuowania kanału, jak konstrukcja wygląda. Idziemy teraz sobie dalej.
Tutaj macie makietkę tych.
Pa, pa, bye, bye.